Dzień dobry, drogie byczki. Zapraszam Was do wysłuchania czytania na miesiąc lipiec. Co dla byków, co dla osób spod znaku byka. Co dla tej byczej energii na lipiec. Ogólna energia. Co możecie sfinalizować, zakończyć? Co się tutaj dopnie po Waszej myśli? W co warto angażować swoją energię? Pozytywna niespodzianka, która Was zaskoczy, ucieszy. I wynik. Okej. Drogie byczki, ósemka mieczy, jak wiecie, jest energią klatki umysłu. Tu nie mogę, tam nie mogę, coś mnie ogranicza z zewnątrz, coś mnie ogranicza wewnątrz. Tworzymy sobie blokady, przeszkody. U niektórych to mogą być kwestie zdrowotne, które w jakiś sposób mogą Was tutaj w lipcu ograniczyć. Warto zwrócić uwagę na stawy, na kręgosłup, na bóle głowy. To jest też pewnego rodzaju ucieczka. Ucieczka przed czymś, co jest dla Was niewygodne. Nie chcecie dostrzec jakiejś prawdy, z czymś, z kimś się skonfrontować, coś puścić wolno. Wpadliście w jakąś spiralę, zapętliliście się, drogie byczki, i teraz no, nie wiadomo, co z tym fantem <laughs> zrobić, tak? Król monet. No, wasza energia. Może to dotyczyć spraw zawodowych, może to dotyczyć finansów, waszej pozycji w pracy. Może jest zagrożone to wszystko, może coś się nie styka, może coś nie idzie w zgodzie z wami, może mniej jest zleceń i od razu jest tutaj nakręcanie się, tak? Nakręcanie się. Król monet jest osobą, która lubi komfort, lubi to poczucie bezpieczeństwa, tak? Życie na poziomie, bo zawsze było. No a tu w lipcu mogą pojawić się jakieś ograniczenia. Oczywiście to nie musi dotyczyć spraw zawodowych, to może dotyczyć również relacji, przyjaźni, współprac, tak? Że są jakieś przeszkody, które trochę Was będą paraliżować, ale pamiętajcie, że ósemka mieczy to jest Wasz umysł, miecze to jest w ogóle umysł, tak? Czyli on tutaj będzie płatał Wam figle w lipcu.
Co można tutaj dopiąć, sfinalizować, zakończyć po waszej myśli? Mamy rycerza kielichów, czyli jakaś historia z jakąś osobą, jakaś relacja. Czy to romantyczna, czy to właśnie współpraca. Możecie dostać wiadomość. Może tutaj sfinalizować się jakiś projekt, który jest właśnie odbiciem waszej duszy, czyli coś, jakieś wasze pragnienie, jakieś wasze marzenie może zostać spełnione. O, może czekaliście właśnie na jakąś wiadomość, zaproszenie od kogoś, że ktoś się odezwie, że ktoś wyciągnie rękę pierwszy, że ktoś zaprosi na randkę. I to tutaj zostanie osiągnięte. I paź monet, tak, czyli jest tutaj oferta propozycji, jest tutaj oferta rozwijania czegoś, czy to współpracy, czy to właśnie tej relacji. Jeszcze informacja dla osób, które czekają na wyniki egzaminów albo mają egzaminy, no to jest to pozytywna informacja. Wiecie co, jeszcze tak mi przyszło do głowy, że dla niektórych byczków to może być zakończenie jakiejś współpracy, jakiejś relacji, którą idealizowaliście. Czegoś, co was nie budowało, co w kwintesencji zrozumieliście, nie dało wam poczucia stabilizacji. I to może dotyczyć pracy, to może dotyczyć oczywiście relacji. Czyli jest tutaj ta gotowość spojrzenia właśnie tej prawdzie w oczy. Ósemka mieczy, że przyjdzie wam się skonfrontować z tym, co dla was jest niewygodne i podjąć tą decyzję, że to nie ma sensu, to nie ma sensu i to nie ma sensu. Bo na czym warto się skupić? Na obraniu nowego kierunku. Być może również na powrót do czegoś, co kiedyś odrzuciliście. Rycerz mieczy goni za marzeniami. Podejmuje odważne decyzje. To jest taki zwrot akcji o 180 stopni. Pora z jakiejś tam emocjonalności przejść do działania. Odwrócona dziesiątka monet.
Drogie byczki, tutaj trzeba zaangażować się w działanie, które wymaga odwagi, które wymaga szybkich decyzji. Bo tu trzeba się czemuś przeciwstawić. Przeciwstawić się temu, co było takie jak zawsze. Tak? Być może trzeba się przeciwstawić rodzinie. Być może trzeba się przeciwstawić jakiejś lojalności. Bo tu wszystko wskazuje na to, że droga, która została obrana, już wam nie służy. Już was nie karmi. Spróbowaliście, ok, fajnie, ale jeżeli czujecie w środku was, że to nie ma sensu, to pora spojrzeć prawdzie w oczy. To trochę jest tak pokazane, żeby pójść pod prąd, żeby pójść pomimo opinii otoczenia. Być może też trzeba zmienić podejście do kwestii pieniędzy, do pracy, do tych struktur rodzinnych, czyli kwestie dziedziczenia. Trzeba odrzucić jakieś przekonania, że bez pracy nie ma kołaczy na przykład, nie? To jest też takie, odrzucić takie standardy, że ja jestem głową rodziny i muszę ją utrzymać, choćbym miał, nie wiem, choćbym miała paść na twarz. I co z tego, że ty się rozchorujesz? Dopiero wtedy nie będziesz, drogi byczku, mógł utrzymać tej rodziny. Brakuje ci tu równowagi. Więc pora tutaj zmienić jakieś standardy. Pora stanąć oko w oko z prawdą. Pora zmienić jakieś wzorce. Takie wzorce, bym powiedziała, przetrwania, nie? Które masz od rodu. Od jakiegoś poczucia obowiązku, przynależności. I zobacz, na pozycji pozytywnej niespodzianki jest odwrócony król buław. Ja jeszcze doprecyzuję sobie, żeby mieć lepszy obraz. Król buław w odwrocie i rycerz buław w pozycji prostej. Powiedziałabym, drogi byczku, że ty odzyskasz nad czymś kontrolę. Odzyskasz autorytet. Odzyskasz jakąś sławę.
To tak jakby, nie wiem, powiedzmy, że macie swoją firmę, nie? I była stagnacja, stagnacja i nagle ktoś z polecenia, a słuchaj, bo ta firma jest super. I tak z polecenia, polecenie, polecenie i nagle ty stajesz się sławny. I nagle ty jesteś ta super złota rączka, którą każdy sobie poleca. To może być też czyjaś energia, która przynosi tą falę sprawczości w rycerzu buław. Tak? Daje ci impuls do działania. Nadaje też nowy kierunek twojemu życiu, twojej pracy, twojej relacji. To może być też właśnie taka sytuacja, gdzie ktoś, kto kiedyś cię rozczarował, wydawał się niepewny, taki wycofany, nagle przejmuje inicjatywę i zaczyna działać. I wciąga cię w to, wciąga cię w ten rozwój, w to przyspieszenie, w to, że nagle wszystko zaczyna działać, wszystko zaczyna się kręcić, tak? Czyli przychodzi taka iskra, która rozpala coś na nowo. Wynik? Trójka monet. Jest, moi drodzy, współpraca, jest budowanie czegoś, być może w rodzinie, być może w ogóle z jakąś grupą osób, jest angażowanie się w coś, to jest tak zwane szlifowanie talentu, to jest tak zwany rozwój czegoś, co już było, ale w takim uśpieniu. Tak teraz ten lipiec przynosi pracę, zlecenia. Nie wiem, czy wy tutaj... Bo dobra, wrócę jeszcze do tego, co uda się zakończyć, bo możecie zakończyć coś, co otworzyliście, w co wchodziliście z sercem, tak? Ale to nie wypaliło, ale zaraz pokazuje się nowa oferta. I tu jest pokazany współpraca. Trójka, czyli grupa ludzi. Możecie jakiś biznes otworzyć rodzinny albo zupełnie coś innego. Możecie podpisać jakąś nową umowę, jakiś nowy duży projekt, zlecenie. Słuchajcie, trójka monet i trójka monet, nic więcej tutaj nie wymyślę. Będziecie uczyć, będziecie przekazywać wiedzę, będziecie współpracować, ludzie będą chcieli waszej pracy, waszej wiedzy, więc coś tutaj w lipcu u was zaczyna funkcjonować, coś zaczyna żyć, tak? Coś zaczyna żyć. Okej.
Tylko mam wrażenie, że żeby przyszło, żeby to się zaczęło rozwijać, coś trzeba zakończyć, coś, do czego podeszliście bardzo emocjonalnie, tak? I skonfrontować się z jakąś prawdą. Zobaczmy dla Was przesłanko. Szacunek dla samego siebie. Szanuj samego siebie. Sam najlepiej osądzisz, co jest właściwe. To, co powiedziałam. Być może wy spełniacie czyjeś wzorce, czyjeś oczekiwania, kompletnie nie patrząc na swoje zdrowie, na to, że coś wam nie służy, na to, że to was nie karmi, ale idziecie w coś, w takiej zapartości byczej, nie? Szanuj samego siebie, drogi byczku. Sam najlepiej wiesz, co jest dla ciebie dobre. Idź w tym kierunku. Pięknego miesiąca. Pozdrawiam.